Dziękujemy wszystkim patronom za wspieranie kanału. Ty również możesz przyczynić się do jego rozwoju, korzystając z Patronite. Witajcie! Wycieczkę na najwyższy po polskiej stronie szczyt Beskidu Niskiego zaczynamy z prowizorycznego parkingu na końcu wsi Izby. Zostawiamy samochód przy drodze i podążając za znakami ruszamy ubitą drogą w kierunku granicy polsko-słowackiej. Po prawej i po lewej stronie otaczają nas rozległe pastwiska z pasącymi się na nich końmi i krowami. Długie cienie zwierząt na jeszcze zielonej trawie tworzą malownicze kadry z Lackową w tle.
Po półgodzinnym marszu z długimi przerwami na latanie dochodzimy do przełęczy. Tu należy ostro skręcić w lewo w las, szukając czerwonego szlaku. Jeśli pójdziemy dalej za szeroką drogą, to dojdziemy do słowackiej wsi Friczka. A idąc jeszcze dalej, dojdziemy do wsi Gaboltow, skąd już niedaleko na najwyższy szczyt całego Beskidu Niskiego, Busow. Teren zaczyna nieznacznie się wznosić, na drodze pojawiają się kamienie. Po przejściu około kilometra zaczyna się pierwsze strome, ale krótkie podejście. Kilka metrów po płaskim i zaczynamy podejście słynną ścianą płaczu. Faktycznie jest stromo. Mamy to szczęście, że jest sucho, więc spokojnie i bez przeszkód pokonujemy to niemałe wzniesienie.
Po około 20-minutowej wspinaczce teren znacznie się wypłaszcza i ostatnie 500 metrów do szczytu idziemy niemal płaską ścieżką. Dochodzimy na szczyt Lackowej. Nie ma tu żadnych widoków, jedynie słupki z nazwą szczytu, pieczątką i ławeczka. Łyk ciepłej herbaty, chwila na rozmowy z naszymi widzami i ruszamy dalej w stronę Przełęczy Pułaskiego. Zejście z początku jest łagodne, jednak po 800 metrach szlak razem z granicą odbija w lewo, gdzie zaczyna się strome, ale zdecydowanie łagodniejsze niż ściana zachodnia zejście. Znajdujemy odejście leśnej ścieżki w lewo i ruszamy nią w stronę wsi Bieliczna, po której została już tylko mała cerkiew z niewielkim cmentarzem. Zanim jednak dojdziemy do cerkwi, rozsiadamy się na łące, by złapać trochę ciepła, bo na szczycie, mimo że zalesionym, dość mocno wiało.
Urocze, sielskie miejsce zatrzymało nas na długo, jednak czas ruszać dalej. Idziemy drogą, przez którą wielokrotnie przepływa rzeka Biała. Czasami przejście przez nią sprawia wiele problemów. Na szczęście nam udało się przejść suchą stopą. Dochodzimy do niewielkiej cerkwi. Drzwi otwarte są tutaj całą dobę, więc można tu zajrzeć o dowolnej porze. Powyżej świątyni znajdziemy niewielki łemkowski cmentarz. Nie zdążyliśmy się jeszcze zmęczyć, ale znowu ulegamy ciepłym promieniom słońca i rozsiadamy się wygodnie na polance u stóp Lackowej.
Opuszczamy teren przycerkiewny i ruszamy dalej drogą. Po około 200 metrach po lewej stronie za bramą znajdziemy niewielką kapliczkę. Ustawiona jest tyłem do drogi, więc trzeba do niej podejść, aby zobaczyć, co skrywa w środku. Ruszamy dalej już cały czas ubitą drogą, przechodząc jeszcze raz przez Białą. Po 20 minutach marszu dochodzimy do asfaltowej drogi, skręcamy w lewo, jeszcze 5 minut marszu i dochodzimy do naszego punktu startowego. Cała trasa z długimi odpoczynkami zajęła nam około 4 godzin i przeszliśmy około 12 km. Wszystkie przydatne linki znajdziecie w opisie filmu. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści, nie ma jak w górach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na szlaku.